Dzień czwarty, czwarta porada. Moja sprawdzona wiele razy, teraz Ci mogę zdradzić, Jadzia. Daj dziecku wybór. W każdym możliwym momencie. Dziecko musi mieć poczucie kontroli sytuacji. Wy, niech dziecko wybierze. Takie dziecko większe, mniejsze, każde. Czym jedziecie? Kto pierwszy wchodzi do gabinetu? Czy dziecko ma siedzieć na kolanach u mamy, czy będzie siedzieć samo? Co jeszcze możesz? Jakie możesz podejmować decyzje?
Żeby, ja, żeby nie było tak, że dziecko jakby nie ma takiego poczucia bezpiecznego w gabinecie, że na przykład mama będzie daleko, a jego będzie się coś wątpliwość i w ogóle. Lub tata, no.
Hmm. Tak, opatrzcie, nawet pudle do nas dołączyły.
I,
Mhm.
i właśnie daj, daj dziecku świadomość, że, że mama będzie mogła siedzieć obok ciebie lub jeśli będziesz wolał, na kolanach.
Super, zapamiętajcie. Mówi to pani Jadwiga.
Ekspert.
Ekspert i medical mother. Pa!